Największe wymieranie w historii Ziemi. Wymieranie permskie, czyli wymieranie, które jest tym największym wymieraniem, jeśli nie będziemy brać pod uwagę tego wymierania, gigantycznego wymierania, kiedy doszło do zatrucia tlenem, gdy większość tych organizmów żywych będących na Ziemi była jednak organizmami beztlenowymi i pojawiły się organizmy, które produkowały ten tlen w dużej ilości. No i można powiedzieć, że duża część żywych istot na Ziemi zniknęła. Ale to zupełnie inny temat, te dygresje moje mnie kiedyś i was wykończą. Wróćmy do tego wymierania permskiego, które oczywiście jest troszkę w cieniu tej zagłady dinozaurów sprzed 66 milionów lat, kiedy to, można powiedzieć, w rzeczywistości tych gatunków wymarło o wiele mniej niż w przypadku dzisiejszego bohatera, czyli ojca, matki wszystkich wymierań, wymierania permskiego. I tutaj do tego wielkiego wymierania permskiego doszło około 250-252 milionów lat temu, na przełomie Permu i Triasu. W jego wyniku zniknęło około 96% gatunków żyjących w morzach i oceanach, no czyli prawie wszystkie. Na lądzie około 70% kręgowców, duża liczba owadów oraz oczywiście do końca nieokreślona liczba roślin, ponieważ one również bardzo mocno zostały, że tak powiem, przetrzebione. Wymieranie było gigantyczne. Objęło swoim zasięgiem gigantyczną liczbę istot żywych. W jego wyniku doszło do pojawienia się nowych linii ewolucyjnych. No to mają ze sobą niejako te wymierania, że są takim motorem do kolejnego rozwoju życia, do nowych linii ewolucyjnych. Ale jak doszło do tego wielkiego wymierania? Jak doszło do tego, że tyle gatunków zniknęło z Ziemi? Oczywiście hipotez jest kilka. Najprawdopodobniejszą jest to, że doszło do wymierania będącego efektem wulkanizmu. Oczywiście już wcześniej te organizmy żywe, ten cały żywy świat na Ziemi był troszkę osłabiony. Susze, zmiany klimatyczne, ale to właśnie wulkanizm, powstanie trapów syberyjskich doprowadziło właśnie do tego wielkiego wymierania. Trapy syberyjskie powstały dzięki temu, że na powierzchnię wydostało się ponad 1,5 miliona kilometrów sześciennych lawy.
Kilometr sześcienny to kilometr długości, szerokości i wysokości. A tu mamy 1,5 miliona kilometrów sześciennych lawy, która wydostała się na powierzchnię. Wraz z wieloma substancjami, dwutlenek węgla, przeróżne inne toksyny, wszystko to i do tego przeróżne toksyny. Wszystko to w bardzo negatywny sposób odbiło się na klimacie i na całej Ziemi. Najprawdopodobniej te trapy syberyjskie pokryły nawet 7 milionów kilometrów kwadratowych powierzchni. Obecnie, można powiedzieć, na powierzchni znajdują się trapy o powierzchni około 2 milionów kilometrów kwadratowych, mających grubość czy też miąższość od 400 do 370 metrów. To jest gigantyczna skala. I kiedy myślimy o tych współczesnych wielkich erupcjach, to jest przy tym prawdziwy pikuś. I kiedy myślimy od razu o takich wielkich wulkanicznych procesach, najczęściej myślimy o dwutlenku węgla. Jednak to nie tylko to, ponieważ na zewnątrz wydostawały się też inne związki. Związki chloru, siarki, fluoru. Biliony ton związków, które znalazły się w powietrzu, w wodzie, na lądzie i oddziaływały na klimat. Oczywiście te trapy syberyjskie nie powstały w rok, w dwa czy też w 10. To był proces trwający dziesiątki tysięcy lat, jednak mocno przez cały czas wpływający na klimat. Ale tutaj zapomniałem o jednej bardzo ważnej kwestii, ponieważ wówczas doszło do połączenia się wszystkich tych lądów w jeden duży kontynent, czyli Pangea, co niestety wpłynęło na zmniejszenie się różnorodności biologicznej. Można powiedzieć, że zwierzęta, rośliny z powodu tej jednej wielkiej przestrzeni, na jakiej żyły, nie były tak zróżnicowane jak na przykład obecnie. A niska różnorodność powoduje, że te żywe organizmy, czy ten cały świat żywych organizmów, który obejmuje rośliny, zwierzęta, grzyby i całą resztę, to wszystko powoduje, że są one mniej odporne na zmiany. Mała, niska różnorodność to prosty przepis na małą odporność na zmiany. A tutaj te zmiany były gwałtowne. Ale może wrócimy do tego, co ten wulkanizm spowodował. Po pierwsze, na początku ochłodzenie się, zlodowacenie, później gwałtowne ocieplenie. Tych związków, które trafiały w atmosferę i później i do wody, i na lądy, to wszystko, tych związków, które trafiały do atmosfery i na nią oddziaływały, było bardzo, bardzo dużo. Także ta średnia temperatura bardzo szybko wzrosła o około 15 stopni Celsjusza. No bardzo szybko to w ciągu tysięcy lat. I to wszystko spowodowało, że te warunki na Ziemi zmieniały się zbyt szybko, żeby organizmy żywe mogły się do tego dostosować. Tutaj bardzo ważnym elementem, który zwiększył jeszcze to ocieplenie klimatu i doprowadził do jeszcze mocniejszego wymierania tych gatunków, było uwolnienie się metanu, który do tej pory był zmagazynowany na dnach mórz i oceanów. Te klatry metanu, które dzisiaj też są na dnach mórz, niestety z powodu tych zmian zapoczątkowanych przez wulkanizm, które to zostały zapoczątkowane przez ruchy skorupy ziemskiej, która połączyła te kontynenty w jeden, no i doprowadziło to do erupcji wulkanów, do powstawania tych trap syberyjskich. To wszystko spowodowało też, że ten metan, do tej pory uwięziony na dnach mórz i oceanów, zaczął się wydobywać, co jeszcze bardziej przyspieszyło procesy zmian klimatycznych. Tutaj takie ostrzeżenie dla nas. Oczywiście my również obecnie niestety mamy ten metan pod wodą i gdyby doszło do ocieplenia tej temperatury wody, to niestety ten metan może się znowu uwalniać. I mamy takie koło. Jest cieplej, uwalnia się metan, uwalniający się metan powoduje, że jest cieplej i mamy takie niekończące się koło. Tak samo było w przypadku wymierania permskiego. Ruchy skorupy ziemskiej doprowadziły do powstania jednego kontynentu, do zmniejszenia się różnorodności biologicznej i te ruchy doprowadziły też do erupcji wulkanów, do zjawisk wulkanicznych, które doprowadziły do tego, że klimat zaczął się zmieniać. Klimat zaczął się zmieniać, mogły uwolnić się złoża metanu na dnie mórz i oceanów, co jeszcze bardziej wpływało na zmianę klimatu. Czyli tak się zapętliło, wszystko się złożyło w odpowiedni sposób i mamy wielkie wymieranie. Gdzie to życie, nie tak różnorodne jak na przykład obecnie, nie było w stanie w odpowiedni, szybki sposób dostosować się do zmian i można powiedzieć, że te zmiany też były zbyt drastyczne. Ocieplenie się o około 15 stopni Celsjusza to jest bardzo dużo. Obecnie szacuje się, że już 1,5-2 stopnie Celsjusza może w negatywny sposób wpłynąć na przykład na życie w Afryce. Na przykład nie będzie dało się tam zbierać plonów, no i ci ludzie będą musieli gdzieś się przemieścić na północ. I to już jest problem. Tutaj 15 stopni to bardzo dużo. Mała różnorodność świata, dużo toksyn w powietrzu, w wodzie. I tutaj kolejna kwestia. Jeśli mamy problemy na przykład z Znikaniem roślin, to zwierzęta, które się nimi żywią, również mają gigantyczne problemy, no i nie mają co jeść. Kiedy mamy problemy w wodzie, kiedy te małe organizmy i te większe też powoli mają coraz gorzej i wymierają, to wszystko powyżej, te kolejne piętra, które się nimi żywiły, również wymierają. I tutaj można powiedzieć, że jeden kamyczek powoduje w końcu lawinę. Nie ma roślin, nie ma roślinożerców, nie ma mięsożerców i wszystkożerców. Więc to niestety jest czymś bardzo, bardzo niefajnym i tutaj dla wielu osób jest to takie ostrzeżenie, że te zmiany klimatu to może być proces, który sam się nakręci. I mamy przepis, że klimat się ociepla, zwiększa się temperatura wody, metan, który jest na dnie, się może uwolnić i to wszystko przyspieszy. Więc takie ostrzeżenie, chociaż więc to wymieranie permskie było takim gigantycznym wymieraniem, największym z tych wymierań, które dotknęły te organizmy żywe już w takiej formie nam bliższej. Ponieważ to wcześniej wspomniane zatrucie tlenem, kiedy ta większość organizmów była beztlenowa i ten tlen był dla nich szkodliwy, toksyczny, niestety spotkała się z tym, że inne organizmy produkowały ten tlen, tak niby tak przy okazji, i zatruły te zwierzęta, które do tej pory były większością. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.